Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym teście z pokładu po raz trzeci Renault Express Vana. Z pokładu samochodu Złotej Rączki, można by było powiedzieć, oczywiście z pasażerem, ponieważ to jest samochód dwuosobowy. Nieduża furgonetka, Złota Rączka, dlatego że jest to Express Van z zabudową warsztatową i postaram Wam się na szybko tą zabudowę pokazać. Pogoda niestety jest straszna, ponieważ po fali pięknych dni ze słońcem i relatywnie wysoką temperaturą mamy co mamy, nawrót zimy, więc zrobimy szybkie obejście wokół samochodu, a potem wrócimy do środka. Zapraszam. Zabudowa warsztatowa to oczywiście specjalne przygotowanie samochodu do pracy. W tym egzemplarzu srebrnym, jak zresztą widać, za całą zabudowę odpowiada firma Modesto. Ona ma kilka nalepek na tym samochodzie. Pierwsza część tej zabudowy to, ja mam kluczyk, ale o tym za chwilę, to oczywiście stelaż z rozkładaną drabiną, który jest na dachu samochodu. Natomiast bardziej istotne jest to, co znajduje się w środku. Zanim środek, być może zaciekawiły Was te bulwy z tyłu i po boku, to są dodatkowe zamki zabezpieczające w tym samochodzie i one działają niezależnie od centralnego zamka w Express Vanie, więc jeśli samochód sobie otworzymy centralnym zamkiem, to mimo to te drzwi, zobaczcie, się nie otworzą, ponieważ te dodatkowe zamki, oczywiście ekstra płatne, otwiera się specjalnym kluczykiem. O właśnie. I dopiero teraz można sobie tak zwaną pakę otworzyć. Zabudowa warsztatowa. Ten egzemplarz posiada podniesioną podłogę, podniesioną z tego względu, że tutaj firma Modesto zaadaptowała takie bardzo porządne, generalnie rzecz biorąc, szuflady. Zobaczcie, tak to wygląda. Mamy podłogę zabudowaną, mamy również zabudowane boki z polipropylenu swoją drogą. Zamkniemy te szuflady. Oprócz szuflad mamy miejsce na jakieś drobiazgi, mamy miejsce na dokumenty, sporo półeczek, zobaczcie, również wysuwanych, tutaj jakaś skrytka, spora wanienka w części dolnej. Tak to wygląda. Plus jeszcze mamy także, jeśli uda mi się to pokazać, No właśnie, wyciągnę klucz i pokażę Wam jeszcze część boczną. Tu jest ta sama historia. Otwieramy ten specjalny zamek i w części bocznej również mamy wysuwaną szufladę. Zobaczcie, Express Van gotowy do pracy z taką zabudową warsztatową. Jedyna wada z mojego punktu widzenia, oczywiście możliwość aranżacji miejsca, upakowania tutaj rzeczy różnego rodzaju jest naprawdę spora. Natomiast w czasie jazdy po nierównościach ta zabudowa trochę hałasuje i to jest w zasadzie jej jedyna wada, jaką zdążyłem zauważyć. Pozamykamy to. Mamy też dodatkowo pasy zabezpieczające w tym samochodzie. Te pasy znajdują się na podłodze. O właśnie. Tak to zatem wygląda. Przejedziemy się szybciutko tym samochodem, ponieważ tutaj też specjalnie nie ma o czym opowiadać. Natomiast interesujące dla z pewnością wielu osób jest tutaj rozwiązanie pod maską, o czym za chwilę. Słuchajcie, Express Van, w którym się znajduje, to jest, tak jak wspomniałem, trzeci egzemplarz. Udowadnia tak naprawdę, że samochód przeznaczony do pracy nie musi być Bóg wie jak bogato wyposażony, a przynajmniej tego nie widać. Ja generalnie Express Vana cenię bardzo wysoko, o czym doskonale wiecie. To auto już się u mnie pojawiało. Cenię kokpit i pomysł, czy sposób przemyślenia tego samochodu przez konstruktorów, bo tak naprawdę niczego tutaj nie brakuje. Mamy praktyczne miejsca w drzwiach, mamy schowek przed pasażerem, mamy półeczkę na podszybiu, dodatkowo jest schowek tutaj przed kierownicą, w którym jest gniazdo 12-woltowe i dwa gniazda USB. W części dolnej mamy też taką niewielką tackę, mamy miejsca na kubki. Tutaj na dole również mamy takie niewielkie tacki. Sporo jest tutaj miejsca, gdzie można, dodatkowo też nie wspomniałem, mamy też półkę na podszybiu, czy pod dachem, dokładniej mówiąc. Jest tutaj sporo miejsc, gdzie możemy sobie zostawić rzeczy, położyć rzeczy, więc pod tym względem na pewno nie ma na co narzekać. Oczywiście materiały są tutaj twarde, bo nie ma tutaj nad czym deliberować. Express Van jest de facto tańszą wersją Kangoo, więc to auto ma też kosztować relatywnie niedużo. Więc jest tutaj twardo, natomiast spasowanie materiałów jest znakomite, nic mi tutaj nie przeszkadza.
I wyposażeniowo ten egzemplarz udowadnia, że nie potrzebujemy tak naprawdę auta wyposażonego w Bóg wie jakie ekstrasy, żeby w takim samochodzie było przyjemnie. Bo co ja tutaj mam? Mam manualną klimatyzację, mam tempomat, mam podstawowe de facto multimedia, które nie są nie wiadomo jak rozbudowane, nie mają nawigacji, ale mają Apple CarPlay i Android Auto i to załatwia sprawę. Mamy oczywiście funkcję Eco, mamy tylne czujniki parkowania. Co jeszcze? Oczywiście LEDowe światła do jazdy dziennej, szyby w prądzie, elektrycznie regulowane lusterka. I to chyba z takich najważniejszych rzeczy wszystko. Jedyne tak naprawdę, czego mi tutaj brakuje, co mogłoby jeszcze być z listy opcji, aha, jako opcja jest też podłokietnik. Jedynej rzeczy, jaka tutaj mogłaby jeszcze być, to kamera cofania, bo to zawsze praktyczna rzecz, ewentualnie jeszcze przednie czujniki parkowania, ale nie narzekajmy zbytnio. Interesujące natomiast jest to, co ja mam tutaj pod maską, ponieważ będzie mi chyba leciutko but skrzypiał niestety, za co przepraszam. Interesujące jest rozwiązanie pod maską, ponieważ prezentowałem Wam Kangoo i jednego Express Vana z topowym silnikiem wysokoprężnym 1.5 o mocy 95 koni. Pojawił się też Express Van z rozwiązaniem wejściowym, tak zwany entry level, czyli z silnikiem benzynowym 1.3 czterocylindrowym. Natomiast egzemplarz, którym jadę, takiego wariantu jeszcze u mnie nie było, ponieważ to jest Express Van również z dieslem 1.5 dCi, natomiast to jest ta wersja słabsza o mocy 75 koni mechanicznych. To chyba nie zrobi na nikim wrażenia. I momencie obrotowym mniejszym o 30 Nm w stosunku do tego wariantu mocniejszego, czyli mamy tutaj tych newtonometrów w sumie 230. I generalnie rzecz biorąc, można by było pomyśleć, że no taki diesel, takie rozwiązanie raczej będzie sobie marnie radzić z tym samochodem. Raczej ten samochód nie będzie jechał Ale muszę Wam powiedzieć, że nie jedna osoba może się zaskoczyć. Bardzo przyjemnie ten samochód jedzie momentem obrotowym. Oczywiście korzystając z tego momentu obrotowego, a warto zwrócić uwagę na to, że moment obrotowy i moc w tym słabszym wariancie są dostępne jeszcze niżej niż w dieslu topowym, najmocniejszym. Więc ten samochód przyjemnie jedzie momentem obrotowym, potrafi całkiem sprawnie nabierać prędkości. Natomiast kiedy chcemy wykrzesać od niego naprawdę dużo, wciśniemy gaz w podłogę, no to fizyki niestety nie da się oszukać i tej mocy nie ma tutaj specjalnie dużo. Ten samochód nie jest absolutnie rakietą i czuć będzie niedostatki w mocy. A warto pamiętać o tym, że to, co Wam zaprezentowałem, to jest oczywiście zabudowa warsztatowa, ale ona jest pusta. Tam nie ma nic zapakowanego, poukładanego i wrzuconego, więc jak sobie wrzucimy jeszcze te wszystkie swoje komponenty, narzędzia i tak dalej, to to auto będzie dodatkowo sporo ważyć, więc warto mieć to na uwadze. Dlatego też warto przemyśleć dobór jednostki napędowej, bo ten diesel 75 koni, on może być interesującym rozwiązaniem i niektórzy być może, zwłaszcza wyjątkowo spokojni kierowcy, może nie będą potrzebować tego mocniejszego wariantu. Natomiast myślę, że większość i tak będzie dopłacać do tego diesla 95-konnego, bo to jest mimo wszystko jakiś komfort, zwłaszcza dynamiczny, kiedy musimy takim samochodem mimo wszystko pokonać jakąś dłuższą trasę. Słuchajcie, to chyba tyle. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Wpadłem w jakiś nieduży korek. Link do pełnego testu, do też jakichś zdjęć, bo oczywiście test okraszę pewnymi zdjęciami, do tekstu umieszczę w opisie tego filmu, jak zwykle zresztą. Bardzo cenię Express Vana za to, jaką jest konstrukcją, jak został przemyślany i co jest w stanie zaproponować. Więc jeśli ktoś się zastanawia, czy jest to dobre rozwiązanie, czy jest to interesujące rozwiązanie, to z pewnością warto je sprawdzić na własnej skórze. Dodatkowo również zachęcam do subskrypcji, do lajkowania, jeśli się ten film podobał, jeśli się czegoś dowiedzieliście nowego na temat tego modelu. No i co, żegnam się z Wami, do zobaczenia następnym razem. Hej!